Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Gabriel, a tu jest taki tutorial, poradnik o tym, jak zbudować całkowicie ukryte drzwi 2x2 w ścianie. Więc tak, te drzwi są niewykrywalne, ponieważ żeby je uruchomić, nie potrzebujemy żadnych przycisków, płytek naciskowych czy dźwigni. Potrzebujemy tylko dobrze postawionego redstone torcha. Więc jeśli nikomu o tym nie powiemy, nie powinien się o tym dowiedzieć. Drzwi działają mniej więcej w ten sposób, że oznaczyłem sobie tutaj te bloki, że stawiamy redstone torcha, piston przesuwa wełnę, przez wełnę z redstone torcha idzie redstone, sygnał redstone'owy, przechodzi dalej przez repeater, żeby je spowolnić później zamykanie drzwi w ten sposób, że mamy czas na przejście, jak już postawimy torcha. I to tak, żeby jak ktoś po prostu sobie randomowo stawiał torcze, żeby się o tym nie dowiedział. Możemy sobie oczywiście wydłużać repeatery i tak dalej. Zależy od tego, jak nam się podoba. Dalej, sygnał jest przekierowywany do pochodni tutaj na dole, jak jest wyłączone. Znaczy, jak drzwi są włączone, to są włączone. One wtedy zasilają tutaj te pistony, które właśnie wypychają nasz kamień z powrotem, ten właśnie tutaj. Czy ten nasz budulec, który mamy właśnie we ścianie. Jeszcze sygnał idzie dalej tutaj w stronę tych, które wypychają te pistony, te tutaj, oraz wypychają właśnie ten stone. I oprócz tego to jest praktycznie normalne. Aha, jeszcze z drugiej strony mamy też taki sam mechanizm, czyli stawiamy tutaj torcha, czekamy, drzwi się otwierają, puszczamy, sygnał się kończy, on jest po prostu przekierowywany do drugiej części, tu jest repeater, żeby ten sygnał nie szedł w tamtą stronę. Więc teraz pokażę wam, jak to zbudować. Więc tak, tutaj sobie już wykopałem nasze miejsce do pracy po prostu. Więc tak, tu jest cała ściana, w sensie, że tunel. I o, pokażę wam to. I tu od tego miejsca powinniśmy zacząć kopać. Czyli robimy miejsce na ścianę. Kopiemy tutaj przed tym miejscem na ścianę 3 w dół. Tutaj też 3 w dół i tutaj gdzieś tutaj w tym miejscu też 3 w dół. Czyli jedno, jak patrzymy w tą stronę w prawo, a jak patrzymy na ścianę, to w lewo. Tu sobie, żeby po prostu stawać, to robię. I później pod tym kładziemy, to jest bardzo ważne, repeater, który przez powietrze lub przez jakiś blok, po prostu nie wiem, jak to się dzieje, to już jest od dawna w Minecrafcie, przekazuje energię do pistonu. On popycha wełnę Później właśnie zostaje jak tutaj. Później są dwa repeatery, które przekazują ten sygnał dalej. Tak jak tutaj widzicie. Mamy dalej repeater. Jaki to... Więc tak. Tu jest maksymalnie ustawione, tu jest maksymalnie ustawione, tu jest maksymalnie ustawione, czyli na raz, dwa, trzy. Dwa, trzy. A tu jest w ogóle tak, jak go stawiacie. Tym zaraz się zajmiemy. Później mamy ten blok z pochodnią, który odwraca nam sygnał. Tak jak tutaj widzicie. Dalej mamy kolejny repeater. I tu już zakończyliśmy nasz mechanizm, który właśnie spowalniał całe otwieranie tych drzwi. Teraz przejdziemy do następnego mechanizmu, czyli po prostu całych tych pistonów. Czyli stawiamy tutaj te pistony, sticky, czyli te, co przylepiamy ze sobą bloki. Tu stawiamy kamień, może najpierw pistony, a tu stawiamy właśnie te pistony, kolejne sticky. One będą wypychać nam ten kamień do ściany. I tu tak wygląda cały ten mechanizm, który, znaczy te pistony, które wyglądają, znaczy wypychają nam bloki. I tu już praktycznie pod tym względem już tunel się od środka nie będzie różnił. Bo mamy tu po prostu dalej przejście z kamieni i tak dalej. Mogę zbudować nawet. Tak jak właśnie tutaj widzicie. Dalej, tak jak tutaj widać, to już wygląda praktycznie tak samo. Tylko oprócz tego, że się oczywiście nie otwiera i nie zamyka. To jest normalne. Tutaj, jak widzicie, mamy dwa bloki dalej. Czyli dwa bloki dalej. Zapomniałem wykopać tego niestety. Tu mamy tu. Tu pod tym powiedzieć postawić nasze pochodnie. Stawiamy je. Kopiemy tutaj tunel. Możemy to już zostawić oczywiście. Tego robimy repeater. Tu już jeden piston by był właśnie wyłączony, bo drzwi są włączone. I dalej, jak tu widzicie, zrobię tak bardziej bardziej skomplikowany sposób, ale trochę bardziej oszczędny. Wykopujemy tutaj, prosimy, żeby tą pochodnię zasilić. Tutaj oczywiście ten repeater przekazuje nam sygnał przez ten blok tutaj. I ten repeater przekazuje nam sygnał przez ten blok do tej pochodni. Tutaj redstone przekazuje nam sygnał do tej pochodni.
Dalej, tu już wiecie dalej, a to tym się później zajmiemy. Dalej musimy przesłać nasz sygnał. O, jeszcze zapomniałem o ważnej rzeczy, pochodni tutaj. Dalej musimy przesłać nasz sygnał o tutaj. Odwrócić go. Tak jak to widzicie tutaj, o. Dalej sygnał, dalej to jest już jest bardziej skomplikowane. Ponieważ musimy zrobić to tak, żeby nam się drzwi otwierały. Nie pamiętam do końca, jak to było. O, i źle zrobiłem, zepsułem piston. Jak widzicie, to wygląda tak, o tutaj. Czyli jeszcze wam pokażę, o co tutaj chodzi. Więc tak, te górne pistony jeszcze nie są zasilane, więc musi być poprowadzony nad nimi redstone, który prześle przez ten blok do nich energię i je po prostu zasili. <clears throat> Tutaj dalej mamy z dwóch stron praktycznie tak samo. Czyli, że tak, tak, tak. Tu kładziemy repeatery, tu kładziemy redstone, tu kładziemy redstone, tu kładziemy tak, tu tak, tu tak. Kładziemy tutaj o tak. I teraz z drugiej strony to tak samo robimy. Jak widzicie, już się nam to ładnie tutaj, o. Tylko jeszcze od góry nie ma sygnału, niestety. Zaraz się tym zajmiemy, oczywiście. Tutaj chyba potrzebny jest repeater, z tego co pamiętam. Nie, repeater jest tutaj postawiony, no niestety. Już dawno tego nie budowałem. I tu już mam pięknie wszystko jest zasilone. Teraz tak. Tu mamy maksymalne opóźnienie. Tam też. I tu też mamy maksymalne opóźnienie, a tu w ogóle nie ma opóźnienia w tym. Teraz idę tam ponastawiać tak samo. 2, 3, raz, 2, 3, czyli maksymalne. I z drugiej strony też tak samo. 3, raz, 2, 3. <clears throat> Teraz spróbujmy jeszcze raz. I drzwi działają. Teraz jeszcze zróbmy mechanizm, który pomoże nam, tak jak ten tutaj, zamykać po prostu drzwi znaczy otwierać je od środka. W ten sam sposób ukryty w sensie. Czyli kładziemy repeater na najmniejszym spowolnieniu, na najmniejszym spowolnieniu, który będzie prowadził nam to tutaj. Tu jeszcze mamy jeden repeater po drodze.
Już go postawię tutaj, o. To ciągniemy dalej kabel. Tu, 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 tu. Tu jest pochodnia. Tu jest wełna. Tu jest nasz piston. Nasza pochodnia. Zasilanie. Jeszcze musi pociągnąć ten redstone dalej. Już chyba wszystko powinno działać, jeśli wszystko dobrze zrobiliśmy. Te jeszcze oprócz oczywiście jednego niedociągnięcia, czyli dobrego nastawienia tego od tutaj repeatera. Powinien być na maksymalne te obroty, że tak wyrażę, czyli na maksymalną ustawienie ci na raz, dwa, trzy. Już powinno nam wszystko ładnie działać. I tak, przetestujmy. Otwieram, jesteśmy w środku, chcemy wyjść. Stawiamy pochodnię, ściągamy ją, wychodzimy, drzwi się zamykają. Chcemy wejść, wchodzimy, drzwi się zamykają. Chcemy wyjść, wychodzimy, drzwi się zamykają. Chcemy szybko wbiec, bo ktoś nas goni, szybko klikamy na jeden puls i drzwi się zamykają tuż za nami. I to by było tyle na temat tego poradnika, jak zrobić ukryte drzwi, które są praktycznie nie do wykrycia. Lajkujcie, komentujcie, jeśli macie jakieś porady, to po prostu o tym mówcie. I to by było na tyle, żegna się z wami Gabrielem.